Siema, siema, tutaj Wariacik16 i dzisiaj robimy challenge Noc w BeHappyMuseum. Właśnie będziemy szli się schować i zobaczymy, co tutaj się dzieje w nocy. Dobra, mamy miejsce, gdzie możemy się schować. Tutaj raczej nikt nie powinien sprawdzać. Mam nadzieję, że się zmieszczę. O, dobrze, jest. I teraz tu poczekamy. I teraz tu poczekamy, aż zamkną.
2 hours later.
Dobra, myślę, że to jest już nasz czas. O. Dobra, jesteśmy totalnie sami, więc możemy tu porobić wszystko, co chcemy, więc chodźcie, chodźcie ze mną, pokażę wam, co się dzieje w nocy w BeHappyMuseum. Ej, widzowie, znalazłem Huggy'ego Wuggy'ego. <laughs> Ohoho, jaki on jest niesamowity. Kurde, czemu ty jesteś taki wysoki, gościu? Ej, bo w animacjach jest coś takiego fajnego, nie? Że możemy na przykład <laughs> bić go tutaj pięknie. Normalnie jak byłby prawdziwy, na pewno miałbym przypał. Na szczęście jest to tylko gra, więc idźmy dalej zwiedzać sobie. <laughs> Jest tu naprawdę mega niesamowicie. Jestem totalnie sam tutaj i mogę robić cokolwiek tylko chcę. Wydawało mi się. To dla moich wszystkich fanów. Dalej, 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 dalej. Nie słyszę was, jak się bawicie? Widzowie, nie uwierzycie, ale goni mnie Huggy Wuggy. Witam, proszę Państwa, na pierwszej gali Boxing Club w Poznaniu. Dzisiaj mamy niesamowitych zawodników. W lewym narożniku ważący pewnie tonę, niebieski ulubieniec naszych widzów, Huggy Wuggy. A w prawym narożniku influencer Wariacik 16, uwielbiany przez tłumy fanek. Wszystkie skandują. W zasadzie to ja! Runda pierwsza. Dobra widzowie, chyba udało nam się uciec od niego. Możemy odpocząć.
Chciałeś się tylko przytulić. O.